Dzień dobry Państwu, nazywam się Kacper Boroń, jestem doradcą podatkowym w Mentzen, jest ze mną kolega.
Bartosz Przybysz, też doradca podatkowy.
Dzisiaj opowiemy Państwu trochę o przejściu z umowy o pracę na własną działalność gospodarczą. Wskażemy Państwu no, zalety takiego działania oraz potencjalne ryzyka i aspekty, na które Państwo powinni szczególną uwagę. Myślę, że na sam początek byśmy w ogóle zaczęli od tego, jakie cechy Państwo, działając jako przedsiębiorcy, powinni w ramach tej działalności spełniać. Tak naprawdę trzeba zwrócić uwagę na trzy zasadnicze elementy, czyli odpowiedzialność wobec osób trzecich. To jest taki pierwszy, pierwszy element. Mianowicie, załóżmy, jeżeli decydujemy się z przejścia z tej umowy o pracę na umowę B dwa B, to nasze postanowienia umowne pomiędzy nami a byłym pracodawcą powinny wyraźnie podkreślać, że to my jesteśmy odpowiedzialni za rezultat naszych prac. Sytuacja nie może wyglądać w taki sposób, że całe ryzyko za jakiekolwiek błędy czy wyrządzone szkody ponosi nasz były pracodawca czy jakikolwiek podmiot, na rzecz będziemy wykonywać nasze usługi. Drugim elementem jest kierownictwo oraz miejsce i czas. Mianowicie działając w ramach B dwa B nie powinniśmy unikać takich sytuacji, w której z naszych postanowień umownych czy z faktycznie wykonywanych naszych czynności wynika, że musimy stawiać się codziennie w danym miejscu, nie mamy w tej sytuacji żadnej jakiejkolwiek dowolności co do możliwości, załóżmy chociażby pracy zdalnej czy pracy z innego miejsca. Oraz należy pamiętać o, o tym, że powinniśmy działać, no można powiedzieć, w pełni indywidualnie i niezależnie, czyli nie powinniśmy być zdani na takie permanentne kierownictwo naszego byłego pracodawcy albo innego podmiotu. Natomiast co ważne, Tutaj za takie kierownictwo nie uważa się dawania wskazówek oraz takich dygresji co do sposobu realizacji danej umowy i postanowień, czyli nie może to być tak naprawdę stałe kierownictwo. Natomiast jeżeli powiedzmy w umowie zawrzemy postanowienia co do samej realizacji danego kontraktu albo oczekiwań naszego kontrahenta, no to tutaj sytuacja, sytuacja yy, yy, I ostatni element to jest yy, ryzyko za yy, prowadzenie tej działalności. To jest powiązane oczywiście z tą odpowiedzialnością, dlatego że no, jeżeli nie będziemy mieli w tej naszej umowie żadnych postanowień umownych, które chociażby nakładałyby na nas kary umowne, czy zobowiązywałyby nas do naprawienia wyrządzonej szkody, no to można powiedzieć, że jakby tego ryzyka też za bardzo nie będzie. E, Ogólnie powinniśmy mieć tutaj się na baczności, jeżeli chodzi o te, o te y, dwa aspekty, czyli ryzyko i odpowiedzialność. Co ważne, to niekoniecznie musi wyglądać tak, że ta odpowiedzialność czy to ryzyko, one będą ponoszone bez żadnych ograniczeń. My możemy sobie umownie ograniczyć te odpowiedzialności, powiedzmy, do konkretnych kwot, więc, więc nie musi być to na szczęście odpowiedzialność nieograniczona. Są jeszcze takie inne elementy, jak chociażby, chociażby kwestie związane z urlopami i zamieszczanie w tej umowie o naszej współpracy takich postanowień, które są właściwe dla kodeksu pracy, tak? No, lepiej unikać takich postanowień, jak powiedzmy usługobiorcy przysługuje x dni urlopu w trakcie, w trakcie danego okresu, no dlatego, że to już tutaj budzi nam jakieś skojarzenia z, ze stosunkiem, ze stosunkiem pracy, więc należy przede wszystkim dążyć do tego, żeby ta nasza umowa i ten nasz kontrakt był wyzbyty z tych elementów, które są właściwe dla umowy o pracę. No ale jak już mamy tak naprawdę spełnione te wszystkie kryteria, o których przed chwilą powiedziałem, No i otwieramy sobie tą naszą działalność jednoosobową, no to należy liczyć się tutaj z pewnymi ograniczeniami i pewnymi wyłączeniami, które będą nas obowiązywać.
Tak. Należy zwrócić uwagę, że wynagrodzenie z tytułu umowy o pracę jest opodatkowane na zasadach ogólnych. Mamy tutaj możliwości wyboru innej formy opodatkowania, czy to w postaci podatku liniowego, czy ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych. Przejście na własną działalność daje możliwość wyboru tej formy opodatkowania, jednak ustawodawca wprowadził nam tutaj pewne ograniczenia. To dotyczy takiej sytuacji, kiedy świadczymy określone czynności na rzecz byłego czy obecnego pracodawcy, bo też tutaj nie ma przeszkód, żeby łączyć umowę o pracę z własną działalnością gospodarczą, a zakres tych czynności odpowiada tym, które wykonywaliśmy w ramach stosunku pracy. I w takiej sytuacji, jeżeli chodzi o kwestię podatku liniowego, no to w tym roku, w którym zmieniliśmy ten model współpracy lub nawiązaliśmy dodatkową umowę współpracy z naszym pracodawcą na podobny zakres czynności, nie możemy wybrać tej formy opodatkowania. Domyślnie mamy zasady ogólne. Dopiero w następnym roku możemy zmienić tą formę opodatkowania na podatek liniowy. Podobnie sytuacja kształtuje się w zakresie ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych. Też tam mamy podobne ograniczenie, tylko tam okres karencji trwa dłużej niż jeden rok, bo zarówno wykonywanie w obecnym, jak i poprzednim roku podobnego zakresu obowiązków jak na umowie o pracę wyklucza z tej formy opodatkowania. Co istotne, należy podkreślić, że to ograniczenie dotyczy tylko odpowiadających czynności, które były wykonywane w ramach stosunku pracy, więc nie w każdym przypadku przejście z umowy o pracę na własną działalność gospodarczą będzie generowało nam obowiązek opodatkowania w pierwszym czy w drugim roku naszej działalności naszego dochodu na zasadach ogólnych. Z interpretacji podatkowych wynika, że nawet częściowo tożsamy zakres obowiązków nie musi nam wykluczać wyboru innej formy opodatkowania niż zasady ogólne. Istotne jest to, żeby ten zakres nie był tożsamy. I przykładowo, jeżeli chcielibyśmy w tym roku przejść z umowy o pracę na podatek liniowy, no to dobrym rozwiązaniem byłoby przejście z tego stosunku pracy na własną działalność z końcem roku. Bo jeżeli rozwiążemy umowę o pracę trzydziestego pierwszego grudnia i nawiążemy współpracę już w ramach działalności pierwszego stycznia, to co prawda y, przerwa pomiędzy tym zatrudnieniem będzie wynosiła jeden dzień, natomiast dla celów podatku dochodowego to już, to już będzie jeden rok podatkowy. Więc pod koniec roku zawsze warto przemyśleć zmianę tego modelu współpracy. Natomiast no, jeżeli to będzie w trakcie roku, no to musimy mieć na uwadze to, że jeżeli będziemy wykonywać podobny zakres obowiązków, no to do końca roku będziemy musieli być co najmniej opodatkowani na zasadach ogólnych, a w następnym nie będziemy mogli wybrać ryczałtu, tylko ewentualnie podatek liniowy. I, i podobne ograniczenia dotyczą też ewentualnych preferencji, jeżeli chodzi o składki na ubezpieczenia społeczne. Bo zakładam, że większość osób, które planuje ewentualnie zmienić model współpracy z umowy o pracę na własną działalność, nie prowadziło takiej działalności w perspektywie ostatnich sześćdziesięciu miesięcy, co jest jednym z warunków do zastosowania omawianych preferencji, jeżeli chodzi na składki na ubezpieczenia społeczne. I drugie z ograniczeń dotyczy kwestii wykonywania obowiązków na rzecz byłego lub obecnego pracodawcy. I tutaj też na gruncie składkowym mamy podobne ograniczenie, że te czynności nie mogą pokrywać się z tym, co robiliśmy w ramach umowy o pracę. No i jeżeli nie wykonywaliśmy tej działalności w perspektywie ostatnich sześćdziesięciu miesięcy i nasz zakres obowiązków nie pokrywał się z tym, co wykonywaliśmy w ramach umowy o pracę, to mamy możliwość skorzystania z dwóch takich podstawowych preferencji. Pierwsza z nich to jest ulga na start, czyli przez pierwsze sześć miesięcy działalności gospodarczej nie musimy opłacać składek na ubezpieczenie społeczne. Tutaj też, co istotne, liczą się pełne miesiące, więc taka drobna sugestia, że jeżeli planujemy założyć tę działalność gospodarczą, no to żeby to nie było pierwszego dnia miesiąca, tylko kolejnego. W takiej sytuacji zyskujemy dodatkowy miesiąc tej ulgi na start i po upływie te, tych sześciu, siedmiu miesięcy mamy możliwość przejść później na preferencyjny ZUS. Wtedy już musimy płacić składki na ubezpieczenia społeczne, tylko od niższej podstawy wymiaru, to jest trzydzieści procent minimalnego wynagrodzenia przez kolejne dwadzieścia cztery miesiące. Też co istotne, jeżeli prowadzimy własną działalność gospodarczą, to, to tylko my jako przedsiębiorcy jesteśmy zobowiązani do opłacania składek na własne ubezpieczenie społeczne. Te składki nie będą potrącane z naszego wynagrodzenia, tak jak to miało miejsce w przypadku umowy o pracę. Też tutaj nasz były pracodawca nie będzie płacił od wypłacanego na wynagrodzenia swojej części składek na ubezpieczenie społeczne, więc z jednej strony mamy pewną korzyść, no bo te składki zazwyczaj dla przedsiębiorców są niższe, bo pełny ZUS jest wymierzany od sześćdziesięciu procent przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia, a nie od wynagrodzenia faktycznie wypłacanego. Natomiast to też rodzi pewne wady związane z tym, że nasze składki na ubezpieczenie emerytalne czy rentowe są wpłacane w niższej wysokości, no przez co późniejsza ewentualna emerytura też może nie być tak wysoka jak w przypadku zatrudnienia na umowę o pracę. Też trzeba zwrócić uwagę, że w przeciwieństwie do umowy o pracę, składki na ubezpieczenie chorobowe są dobrowolnie opłacane przez przedsiębiorcę, też nie mamy przymusu ich opłacania. Na, na, należy jednak też odróżnić składki na ubezpieczenie społeczne od składki zdrowotnej. Składkę zdrowotną przedsiębiorca zawsze musi płacić bez względu na to, czy wykonuje podobne czynności na rzecz byłego lub obecnego pracodawcy, czy nie. Natomiast jeżeli chodzi o wymiar samej składki zdrowotnej, ona jest uzależniona od wybranej formy opodatkowania. No w przypadku zasad ogólnych no to jest dziewięć procent osiągniętego dochodu, w przypadku podatku liniowego cztery przecinek dziewięć procent osiągniętego dochodu. Natomiast jeżeli chodzi o ryczałt od przychodów ewidencjonowanych, te składki zdrowotne są uzależnione od przedziału przychodów, w którym się mieścimy i wtedy mamy stałą zryczałtowaną kwotę.
Może teraz na koniec powiem o takich głównych ryzykach, które mogą się czaić w przypadku przejścia na kontrakt B dwa B. Mianowicie bywa, że na B dwa B chcą przejść osoby, które na przykład są jakoś wysoko postawione w danym przedsiębiorstwie, zarządzają ludźmi, są dyrektorami czy na przykład menadżerami, zarabiają całkiem niezłe pieniądze, no i chcą jakoś uciec od tych wysokich zobowiązań. No i zdecydują się na założenie tej działalności i powiedzmy prowadzą sobie tą działalność przez czas i podczas kontroli okazuje się, że te czynności, które są przez nich wykonywane, stanowią tak zwany kontrakt menadżerski. I o co, o co tutaj chodzi? To jest takie ograniczenie, które dotyczy ściśle określonych typów czynności, głównie to, tylko czynności czy czynności zarządczych, dlatego powiedziałem tutaj o tym, że ryzyko dotyczy głównie kadry zarządzającej. I na czym, na czym to polega? Kontrakt menadżerski to jest na gruncie prawa cywilnego taka umowa w sumie no, nie, nie nazwana, no bo tutaj raczej mówimy o jakiejś praktyce organów skarbowych co do definiowania zakresu tych czynności zarządczych, a nie w przepisach jakiegoś prawa cywilnego.
I istnieje ryzyko, że podczas, załóżmy, takiej kontroli organ stwierdzi, że doszło tak naprawdę do, do zawiązania tego kontraktu menedżerskiego, który jest niestety opodatkowany na skali podatkowej i te przychody są uznawane za działalność wykonywaną osobiście. I proszę sobie wyobrazić taką sytuację, w której na przykład są Państwo na ryczałcie od dwóch albo trzech lat, wystawiają Państwo tam faktury na piętnaście procent jako usługi doradcze na przykład związane z prowadzeniem przedsiębiorstwa, a okazuje się po tych dwóch latach, że no byli Państwo cały czas tak naprawdę na kontrakcie menedżerskim i powinien ten podatek być płacony na skali podatkowej. A jak Państwo zarabiają dobrze, no to pewnie od dużej części tego wynagrodzenia trzeba by było zapłacić trzydzieści dwa procent podatku. I teraz co w ogóle wchodzi w zakres tego kontraktu menedżerskiego? To są takie czynności jak zarządzanie bieżące przedsiębiorstwem, kierowanie i koordynowanie prac zarządu, nadzór nad realizacją zadań związanych z zarządzaniem i opracowywanie i oraz przedstawianie wyników realizacji planów rocznych oraz planów na kolejny rok. Bardzo ważne jest to, że w, to, w zakres tego zarządzania nie wchodzi na przykład doradztwo. Załóżmy, jeżeli sporządzamy dla zarządu na przykład jakąś ekspertyzę i mówimy, że z tej ekspertyzy wynika to, to, to i to, to raczej nie powinno być to zakwalifikowane za kontrakt menedżerski. Tutaj raczej chodzi o takie czynne branie udziału w zarządzaniu przedsiębiorstwem, na przykład jeżeli są jakieś filie albo oddziały przedsiębiorstwa, mamy tam jakichś dyrektorów, którzy są odpowiedzialni za konkretne oddziały, no to tutaj to ryzyko jest większe, dlatego że oni fizycznie mają pod sobą ludzi, którym po prostu wydają wiążące polecenia, no i tutaj ryzyko jest dość wysokie. Ale skupmy się teraz na tych konsekwencjach, bo o ile po stronie tej osoby, która przeszła sobie na B dwa B, nie będzie zbyt wielu problemów w przypadku tej reklasyfikacji, to ten nasz były pracodawca na przykład, albo po prostu podmiot, na rzecz którego świadczymy te usługi, już nawet nie były pracodawca, może mieć problemy. Jakie problemy? No załóżmy, okazało się, że w zaliczkach na podatek dochodowy na tym ryczałcie została odprowadzona kwota powiedzmy stu tysięcy, a powinna być odprowadzona kwota dwustu tysięcy, dlatego że ten dochód zostanie przekwalifikowany jako dochód opodatkowany skalą, a nie ryczałtem. No i ta, na, to na byłym pracodawcy albo na tym podmiocie, na rzecz którego świadczymy usługi, ciążyłby obowiązek dopłaty tej różnicy w podatku. Tak samo jeżeli chodzi o składkę zdrowotną, no to niestety ta składka zdrowotna też musiałaby być zapłacona przez tego pracodawcę lub innego pracodawcę. No i mamy tutaj jeszcze oczywiście odsetki, a oprócz tego istnieje również ryzyko, że zostanie zakwestionowane po prostu prawo do odliczenia podatku V A T, więc ten nasz kontrahent, na rzecz którego byśmy świadczyli usługi i okazałoby się, że kontrakt menedżerski, no ma cały szereg nieprzyjemności z tego tytułu, więc trzeba uważać, uważać, jakie usługi chcemy świadczyć na rzecz tego naszego kontrahenta. No i, no i jeszcze należy sobie zdawać sprawę z tego, że te konsekwencje, o których przed chwilą powiedziałem, one nie dotyczą tylko kontraktu menedżerskiego, ale również przekwalifikowania na przykład tego naszego stosunku B dwa B na umowę o pracę, czyli załóżmy, jeżeli podczas kontroli okazałoby się, że nie ponosimy odpowiedzialności ani ryzyka za te nasze działania. Działamy pod kierownictwem i w konkretnym miejscu, w konkretnym czasie. Zostanie stwierdzone, że to jest umowa o pracę, no to te konsekwencje, o których wcześniej powiedziałem, przed chwilą powiedziałem, one dotyczą również przekwalifikowania naszego stosunku na umowę o pracę, a nie tylko na, nie, nie tylko na kontrakt menedżerski.
Ja tu jeszcze chciałbym podkreślić, bo też jeżeli chodzi o kwestie podatkowe, no to płatnikiem w przypadku kontraktu menadżerskiego czy umowy o pracę jest podmiot zatrudniający. I podobnie jest, jeżeli chodzi o kwestię składek na ubezpieczenie społeczne. Jeżeli chodzi o kontrakt menadżerski, to on jest traktowany do umowy cywilnoprawnej. Składki powinny być pobrane tak jak umowy zlecenie, więc podstawą wymiaru składek na ubezpieczenie społeczne nie byłoby jakaś zryczałtowana kwota, jak w przypadku przedsiębiorcy, tylko byłaby to kwota od wynagrodzenia, więc te składki też mogłyby być tutaj niedopłacone. Też co istotne, no w przypadku kontraktu menadżerskiego czy umowy o pracę, podmiot zatrudniający też jest zobowiązany do opłacenia połowy składek z własnych środków, nie tylko z wynagrodzenia, które było wypłacane czy to pracownikowi, czy to menadżerowi. Tu też W tym przedmiocie były spory pomiędzy podmiotami, które zatrudniały takiego menadżera czy pracownika, jak się finalnie okazało, odnośnie tego, czy taki podmiot zatrudniający może żądać zwrotu opłaconych składek od tego pracownika czy menadżera, no z racji tego, że na nim to ciążyła funkcja płatnika. No i obecnie orzeczenia idą w tym kierunku, że obowiązek ciążył na płatniku. To, że nie była ostatecznie wypłacona pracownikowi czy menadżerowi kwota netto, nie jest tutaj istotna, jeżeli chodzi o bezpodstawne wzbogacenie, bo obowiązek ciążył na płatniku, czyli podmiocie zatrudniającym. Dlatego też często w praktyce, w przypadku takich funkcji menadżerskich, nie przechodzi się jeden do jednego na własną działalność gospodarczą. Często łączy się kontrakt menadżerski z własną działalnością gospodarczą, wydzielając odpowiednio kompetencje związane z zarządzaniem przedsiębiorstwem na kontrakt menadżerski, natomiast różny tutaj zestaw czynności związanych z doradzaniem, doradztwo w zakresie zarządzania czy doradztwo biznesowe, przygotowanie różnych analiz rynkowych, mo- można przerzucić na własną działalność gospodarczą. Oczywiście no, też jest kwestia tego, że późniejsze wynagrodzenie zarówno z kontraktu menadżerskiego, jak i później na własnej działalności gospodarczej, no powinno być adekwatne do wykonywanych czynności, to nie powinno się odbywać w sposób dowolny. Też co istotne, jeżeli chodzi o kwestię reklasyfikacji na kontrakt menadżerski, to wydaje się, że tego problemu nie ma, jeżeli dane usługi związane z zarządzaniem wykonuje spółka, która jest podatnikiem C I T u. W takiej sytuacji nie mają zastosowania przepisy dotyczące kontraktu menadżerskiego z tego względu, że one są zawarte w ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych. Też tutaj miałem styczność z taką interpretacją, w której spółka komandytowo-akcyjna świadczyła takie usługi menadżerskie, między innymi przy pomocy wkładu własnego komplementariusza takiej spółki. I tutaj w tej interpretacji, akurat to była Izba Administracji Skarbowej w Poznaniu, stwierdziła, że opodatkowanie będzie na normalnych zasadach, czyli najpierw spółka zapłaci od tego swojego dochodu C I T, następnie przy wypłacie zysku komplementariuszowi będzie pobrany dziewiętnastoprocentowy podatek Belki wraz tutaj z możliwym odliczeniem dla komplementariusza, więc nie będzie to przypisane do źródła, jakim jest działalność osobista i nie będzie to opodatkowane na zasadach ogólnych. Natomiast no, trzeba mieć na uwadze, żeby można powiedzieć, przejście na spółkę w zakresie tych zwią- czynności związanych z zarządzaniem nie miało charakteru sztucznego, czyli dobrą okolicznością byłoby to, aby w tej spółce również działały jakieś inne osoby, które mogłyby wykonywać te czynności związane z zarządzaniem przedsiębiorstwem, żeby nie było to proste ukrycie tego kontraktu menadżerskiego pod spółką.
Tak, myślę, że To chyba wszystkie informacje, które chcieliśmy przekazać. Jeszcze nie wiem, czy chyba nie zostało powiedziane, że tak naprawdę te wszystkie ograniczenia i te ryzyka, o których, o których mówimy tutaj z kolegą, one dotyczą tylko tych schematów działania przy jednoosobowej działalności, przy spółkach osobowych. Natomiast załóżmy, jeżeli chcielibyśmy założyć sobie spółkę, która jest podatnikiem C I T, na przykład komandytową albo spółkę z o o, no to tak naprawdę te ograniczenia, o których teraz powiedzieliśmy, w ogóle nas, w ogóle nas nie dotyczą. Też warto pamiętać, że część z tych ograniczeń co do na przykład wyboru formy opodatkowania, na, jeśli chodzi o podatek liniowy czy ryczałt, one dotyczą tylko usług tożsamych, które są świadczone na rzecz byłego pracodawcy. Czyli załóżmy, jeżeli stwierdzimy, że chcemy w ogóle zmienić pracę i jesteśmy na przykład sobie programistą na etacie, ale zmieniamy firmę, no to duża część tych ograniczeń nas po prostu nie dotyczy, no bo tutaj mamy mowę o byłym pracodawcy i o tożsamości usług, natomiast jeżeli to będzie nowy pracodawca, no to siłą rzeczy nie ma problemu, żebyśmy robili to, co robiliśmy u poprzedniego w ramach B dwa B u nowego. Tak naprawdę uniwersalne problemy mogą wystąpić tylko w przypadku przekwalifikowania danego stosunku na umowę o pracę oraz na zakwalifikowaniu danego stosunku w kontrakt menedżerski. Tutaj bez względu na to, czy to jest były pracodawca, czy to jest pracodawca jakiś zupełnie nowy, no, nowy podmiot, z którym współpracujemy, no to te dwa ryzyka przekwalifikowania istnieją zawsze, natomiast nie zawsze istnieją te ograniczenia co do możliwości formy opodatkowania. Myślimy, że to wszystko. W razie pytań prosimy śmiało, śmiało o kontakt i jesteśmy do... Dziękujemy bardzo.
Usłyszenia.